Cześć, z tej strony ujea, witam wszystkich serdecznie w World of Warships Replays. Dziś pokaz umiejętności kolejnego członka klanu Maniek008pl na Yamato. Wiem, że bardzo lubicie ten pancernik, dlatego też już chyba trzeci czy czwarty raz jest w replayach. Da się ukryć, że sporo konkretnych bitew na nich robią gracze. No, zobaczymy, jak tutaj wyjdzie. Może tak, przyjrzyjmy się, jak ogólnie wylosowało. Niby jest lotnisko, ale ósemka to nie ma tragedii. Jest też nowy Enterprise, bitwa świeżutka. Jak widzicie, pancerniki, dwie dziesiątki. Ogólnie tylko trzy dychy. Niszczarki z tych groźniejszych to Fletcher tutaj po drugiej stronie. Mogą jego torpedy zaboleć. Oczywiście wszystkich okrętów torpedy bolą. Niemniej są takie, które bolą bardziej i te, które bolą mniej. I zobaczymy. Na razie klasyk, czyli pancernik udaje się w stronę C. Będzie spora walka tutaj na B, aż 4 niszczarki idą, czyli wszystkie. No jak widzimy, team też ma przewagę w niszczycielach, to jest zawsze miła sprawa. Więcej rozeznania z przodu zawsze procentuje. A zaraz zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądać. Jest pierwszy Fletcher, najgroźniejszy. Właściwie nie Fletcher, tylko pierwszy niszczyciel, ale tutaj nie decyduje się na strzelanie w niego. Na razie łupanie na 26 km. Bardzo daleko. Salwka leci. To i całkiem przyjemnie lecą te pociski z Yamato. Powinno coś paść. Nawet ładnie wpadło, jak na taki dystans. 19 km. Pamiętajcie, że Yamato ma jedne z najcelniejszych dział, jeśli chodzi o pancernik. No i to naprawdę często widać przy tych różnych strzałach. Skupienie jest bardzo ładne. To nie jest Gneisenau czy jakiś inny niemiecki pancernik. Tutaj pociski lecą bardzo precyzyjnie. Pod tym względem linia pancerników japońskich jest najlepsza. Mają najcelniejsze działa. Później są amerykańskie pancerniki, później niemieckie, jeśli chodzi o celność dział. Oczywiście nie wszędzie, ale ogólnie taka jest. Taka jest tutaj specyfika tych linii, tych państw.
Zobaczymy na razie. Będzie zbierał Izumo. Jak widzicie, kolega płynie ładnie skontowany, tak żeby tutaj za wielkie obrażenia nie wchodziły. I sobie pomału, pomału pompuje wszystkich tutaj większych graczy. Już 30 tysięcy jest. Kto tam jeszcze płynie? Hindenburg to jest też fajny cel. Ale póki co Izumo jest bliżej. Już tutaj nie ryzykuje Maniek ostrzału z tych bocznych tej wieży na tyle. Tylko się kątuje, no. Nawet nie kątuje, tylko ustawia przodem. No bo Orlan, jak się pokaże, to byłby dobrym celem. Już tutaj Maniek też go zauważył. Może być. O, tutaj już będą dołączać kolejne trzy działa. No i zobaczymy. Płynie Nowy Orlean na razie tak, że trudno go będzie trafić, więc o, dla Yamato żaden problem. 9700 tylko z jednej wieży. Teraz gorzej, dwa pociski wpadły, ale jak widzicie i tak kapeki uciekły szybciutko z tego Nowego Orleanu. Jeszcze będzie tutaj obijany. No, wydaje się, że będzie tutaj zaraz na naprawdę bliskim zasięgu do zdmuchnięcia, bo dalej płynie. Czy już się zatrzymał? Już pomału chyba. Nie, dalej płynie. No bo Orleanik sobie dalej płynie, już tu nie będzie w co strzelać, bo został na ogryzku. Dokończyły go inne okręty. I zniknął. 58 tysięcy, na razie troszkę przystopowało. Ta jedna cytadelka była, jest Zetka, która oczywiście może już tutaj torpedy w kierunku Yamato posłać. Są w zasięgu. I Hindenburg. Hindenburg ładnie burtą płynący. W ogóle tam okrętów jest sporo. Mamy 5 jednostek, o których wiemy. Torpedy już w drodze. I kolejna cytadela. No, coś tutaj chyba się przyjmie. Ze dwie. Zobaczymy. Izumo. Jedna i druga. Izumo już ucieka. Może zaraz Zetka. Nie, już zniknęła. Paki dalej płyną bokiem. Dalej. Bardzo. No, będą cierpieć, jak tak będą pływać.
I 9085, zaraz będzie seteczka. No i oczywiście, jeśli chodzi o Yamato, to on bardzo szybko może kolekcjonować tutaj obrażenia. A już dodatkowa zaczęła robić swoje. Teraz powinniśmy mieć ikonki trafienia. Żeby niszczyciel nie tak prosto trafić, niemniej w końcu, o właśnie, w końcu działa, zaczną się strzelać. Strzeliwywać, o, już jest pozamiatane. Teraz można troszkę odważnej. Zauważcie, że jak na razie przeciwnicy są już praktycznie bez oczu. Została im jedna niszczarka. Ale jeszcze nie wygląda to tak turbo rewelacyjnie. Nie takie bitwy się już przegrywało. Niemniej układa się dobrze. Teraz może będzie jakaś ciekawa wymiana z Montaną. Trzeba też uważać na pancernik z lewej. Maniek chyba go widział i dlatego tak niezachętnie tutaj chce płynąć ostro do przodu. Zaraz może dostać z lewej strony jakąś salwę. Dymka nie dostał. O właśnie, o tym pancerniku mówiłem, który teraz zaczął strzelać. Na szczęście niewiele zrobił. No zobaczymy. Tana na razie skontowana. Tutaj jest przeciwnik, który może być bardzo groźny. Teraz Hindenburg będzie palił. No, sytuacja dosyć mało ciekawa. Żadna niszczarka dalej. O, jest wreszcie Fletcher. Zlitował się i dał dym. No, Montana teraz już tam chyba będzie tonąć. Tak jest, Fletcherek też się potraktował torpedami. Więc można się teraz już ustawić o wiele, o wiele lepiej do przeciwnika. Jeszcze Izumo dostanie. No i potem już ten pancernik ucieka. Zobaczymy, czy postoi w tym dymie, czy nie. 112 tysięcy przekroczone dosyć szybko. Zauważcie, że jak ciężko dla Yamato jest niszczyć te samoloty. To są samoloty 8 tieru, a pancernik 10. Owszem, on je niszczy, ale nie idzie to jakoś rewelacyjnie. Trzeba tutaj naprawdę uważać na lotnictwo. Jeśli jest 9, 10 tieru, to może zrobić wam sporą krzywdę. Najsłabsza obrona przeciwlotnicza jest na Yamato, jeśli chodzi o dziesiątki. Później jest pancernik niemiecki i później amerykański. Zobaczymy, jak teraz będą brytyjskie. Jeszcze ich nie mam. Ale nie, no nie wiem, czy niedługo. No niedługo powinienem dostać do testów, czy tam, żeby zobaczyć. Mi się wydaje. Będę mógł wtedy coś powiedzieć. No Bismarck się pogubił.
Jest teraz dużo Bismarcków takich, które to są jedyne ósemki graczy, po prostu powykonywali tę misję i no nie mają bladego pojęcia, jak grać w ogóle pancernikiem, więc takie rzeczy się bardzo często dzieją na Bismarckach, jak wpłynięcie w wyspę. <laughs> To jest chyba coś, co każdy Bismarck ma za sobą, to jest z tych nowych. No i zobaczmy, Hindenburg dalej pływa tak ryzykownie. Troszkę odbija, ale no dla Yamato właśnie, dla Yamato to może być za mało, takie leciutkie odbijanie. Tutaj zaraz Bismarcka może zmielić dodatkowa, która łupie. I właśnie sobie zmieniła i jeszcze Bismarck dobity z dział. Dublecik, pięknie. Pięknie. 180 tysięcy, czyli już bardzo ładny wynik w tym momencie. Zobaczmy. O tutaj słabiutko, tylko 2000. Izumo jest bardzo dobrze opancerzonym pancernikiem. Jak się skontuje, naprawdę ciężko, ciężko idzie robienie mu obrażeń. Sami widzicie, że tutaj nawet Yamato ma problem, żeby w dobrze skontowane Izumo coś tutaj weszło za większe obrażenia. Teraz zobaczymy. Teraz pewnie zmieni cel na Ibuki, bo to jest w końcu krążowniczek. Wiele milej się strzela w krążowniki, zobaczmy, ale ładnie lecą te pociski, naprawdę ładnie lecą. Skupienie jest niczego sobie. Tylko jeden trafił. No i się udało. Teraz troszkę jeszcze zdobytych obrażeń. 194 wystarczyły na duży kaliber. Szybkie ugaszenie się. O, lotnisko się znalazło. Miło. Ja już bym strzelał w lotnisko. Jakie mam priorytety? Zawsze lotnisko należy odstrzelić pierwsze. Rzemaniu ma podobne priorytety. No właśnie, że tutaj zieloni stracili tylko jeden okręt, jedną niszczarkę, więc no gra do jednej bramki. No i teraz to jest tylko farmienie obrażeń. Są naprawdę ładne. 200 tysięcy jak przekroczymy, to już jest bitwa jedna z lepszych.
Oczywiście tutaj są gracze, którzy przekroczyli 300, a pewnie się ktoś znajdzie, kto przekroczył 400, niemniej no takie rzeczy zdarzają się niezwykle rzadko. 3 cytadele, zobaczcie, jaka turbo salwa i został na 600. Uwielbiam takie sytuacje. Gościu zostaje na kilkaset, jak traci kilkadziesiąt tysięcy. Ktoś nam go zabiera. No ale obrażenia poszły. Bitwa już ma się ku końcowi. Albo się skończą punkty, albo się skończą okręty. Jedno z dwojga. Izumo raczej już wyparował. Popatrzmy, tak jest. I bitwa się skończyła. No, klepka niemiłosierna, tak bym to nazwał. Naprawdę nie było tu właściwie żadnego wyzwania. Nie, ale co począć? Co począć, moi drodzy? Dobra, widzę, że tutaj chyba nasza supergiera powiedziała, że się tutaj coś zblokuje. W końcu to replay Wargamingu. Zawsze coś przestanie działać, albo zacznie działać, nigdy nie wiadomo, o co chodzi. A więc trzeba się... O właśnie. Już coś wyskoczyło. Program Microsoft, nie Microsoft, tylko World of Warships przestał działać. No, mam nadzieję, że on sobie przestał działać, ale mi nagrywanie działa, chyba działa. A więc sobie zobaczmy, jak to się tutaj skończyło już w liczbach. Aż 11 684 zarobku, jak premka. No ale umówmy się, że tutaj Maniu się za bardzo nie napocił. Grał blisko, grał na pierwszej linii, to wszystko procentowało. Jedna niszczarka tylko próbowała mu zagrozić i faktycznie zagroziła, dwie torpedy wpadły. Reszta okrętów, jakaś taka pływająca bokiem, no, trafił się słabszy team i tyle. Tutaj widać, że było tylko strzelanie do... No, może te Izumo jedynie tutaj całkiem fajnie grało, ale reszta to tak nie bardzo, nie bardzo, dzięki. Więc moi drodzy, no, takie bitwy się zdarzają, warto wtedy być z przodu i swoje zrobić. Jak widzicie, drugi gracz miał 1700, a trzeci 1500. Mieli też gracze, którzy mieli 200 punktów mniej niż... Nie wiem, czy on grał, czy on się nie zalogował. Ciężko stwierdzić, ale no różni gracze się trafiają. Tak to tutaj wygląda i tak to tutaj wygląda, więc cóż, gratuluję wyniku, zwłaszcza 3000 punktów robi swoje, bo rzadko kiedy udaje się przeskoczyć. Nawet jak podsyłacie mi swoje repki, są świetne bitwy, jest dużo killi, dużo obrażeń, to często nie macie przekroczone 3000. No, nie jest tak łatwo to zrobić. Niemniej od czasu do czasu się uda. I mam nadzieję, że Wam się również będzie udawało jak najczęściej.
A ja się będę z wami pomału żegnał. Jutro zapraszam na stream, będzie poniedziałek. Będzie też okręt do rozdania, ale raczej nie jutro, pewnie znowu w sobotę albo w piątek, tym razem 8. tier. Będzie premeczka do rozlosowania, tak jak to było z Warspite'em wczoraj, więc wszystkich tych, którzy chcą mieć szansę wygrać okręt premium, zapraszam ponownie. W tym miesiącu będzie dużo do wygrania premek. Jak się uda, to co tydzień coś będzie do wygrania, więc całkiem, całkiem dużo. No w kasie to wyjdzie, kurczę, gdzieś koło 700 zł będzie do rozdania, więc naprawdę sporo. No i cóż, moi drodzy, będę też jeszcze zaczynał serię z Wiedźminem na kanał. No, ten, kto będzie chciał, będzie oglądał. Pewnie w niedzielę będę streamował i od razu to nagrywał. Nie miałem cały czas czasu na tego Wiedźminka, ale postanowiłem go jednak znaleźć. I ogólnie też w Gwinta troszkę ostatnio pogrywam, żeby wspierać gry CD Projekt Red. W końcu mamy świetne, świetne firmy polskie, więc też powinniśmy je jakoś wspierać i promować. Dobra, to tyle na dziś. Wielkie dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się i udanych bitew. Hej!